Cześć wszystkim! Dzisiaj zaprezentuję Wam piekarnik Amiki. Firma polska, dalej produkowana w Polsce. Przede wszystkim wszystkie kuchnie, wszystkie piekarniki, wszystkie płyty gazowe mamy produkcję polską jak najbardziej, więc tutaj duży plus już na starcie dla tej firmy. Jeśli chodzi o tą firmę i ten piekarnik, który dzisiaj Wam zaprezentuję, oczywiście zaczniemy od parametru, który bardzo często decyduje o zakupie, czyli cena. Możemy już go dostać w cenie od 1599 zł. Więc myślę, że na to wyposażenie, do którego zaraz przejdziemy i te funkcje, nie jest to wygórowana cena. Jeśli chodzi o wymiary, wysokość piekarnika mamy 60 cm, szerokość również 60 cm, natomiast głębokość jest to 57,5 cm. Klasa energetyczna A z plusem, czyli jak na piekarnik jest to dość wysoka klasa energetyczna. Pojemność 66 litrów. Natomiast moc przyłączeniowa, jaka jest potrzebna, jest to 3100 W. Liczbę funkcji, które mamy dostępną w tym piekarniku, jest to aż 10 funkcji. Wyświetlacz oczywiście LEDowy, kolor jest dość nietypowy, bo to jest czarny mat z wykończeniem aluminiowym. Nie jest to typowy inox tutaj przy wykończeniach, tylko to jest aluminium. Typowe aluminium. Bardzo dobrze to się prezentuje, fajnie to ze sobą współgra, a przede wszystkim ten kolor ma bardzo duży plus, nie brudzi się tak jak zwykłe szkło. Czyli czarny mat, oklejka, łapka w górę. Teraz przejdźmy do systemów, jakie zostały zastosowane w tym piekarniku. I przede wszystkim firma Amica wprowadziła w swoich produktach, piekarnikach, jak i wolnostojących, jak i do zabudowy szybki nagrzew. Szybki nagrzew podgrzewa piekarnik do około 150 stopni w 4 minuty, czyli 20% szybciej niż pozostałe standardowe piekarniki na rynku. Więc tutaj duże brawa dla Amiki za wprowadzenie takiego systemu, który naprawdę czasami nam pomaga w codziennym użytkowaniu. Dodatkowo mamy również termosondę. Termosonda to jest szpikulec, który wbijamy w potrawę, on jest podłączony do piekarnika i mierzy nam daną temperaturę, jaka jest w potrawie w środku. Jak dla mnie to raczej funkcja bezużyteczna, ponieważ nigdy w życiu z tego nie korzystałem, a x lat mam ogólnie piekarnik i mam ten model, tylko że biały, z termosondą i nigdy w życiu jej nie użyłem. To już naprawdę ktoś, kto kuchnią się dużo zajmuje, robi wykwintne potrawy, już bym powiedział, i jest to bardzo przydatne. Mi się jeszcze nie udało z tego skorzystać w każdym razie. Jeśli chodzi o czyszczenie, Amica przyzwyczaiła nas do czyszczenia parowego, u nich to się nazywa Aqualytic. I to jest to, że wystarczy w szufladę nalać około pół litra wody, piekarnik rozgrzać do 90 stopni na 30 minut, wybierając funkcję Clean na wyświetlaczu. I wtedy to odparuje odpowiednio, możemy bez problemu wyczyścić cały piekarnik ze całego tłuszczu czy tych pozostałości, które przywarły i nie chciały się wyczyścić. Oczywiście mamy tu emalię łatwo czyszczącą, która w połączeniu z tym systemem powinna super działać. Ja już teraz jestem przekonany do tego, żeby w piekarnikach tego typu była pyroliza lub kataliza, która działa wygodniej przede wszystkim. Jest, myślę, że troszeczkę mniej pracy niż przy takich czyszczeniach parowych, które jest standardem już na wyposażeniu w każdej firmie. Nazywa się to czasami Aqua Clean, to jest Aqualytic albo jeszcze inne wymyślne nazwy. Natomiast już ta klasa piekarnika, gdzie on jest naprawdę bogato wyposażony w funkcje, zwłaszcza jeszcze z termosondą, powinna już mieć czyszczenie pyrolityczne lub katalityczne. Jeśli chodzi o front. Front jest chłodnym frontem w Amice, on uzyskuje około 36 stopni i ma 3 szyby zamontowane. Zewnętrzną, wewnętrzną i środkową, żeby rzeczywiście utrzymać tą temperaturę bardzo niską. Tutaj również jak najbardziej plus, ze względu na to, kiedy mamy małe dzieci, czy nawet sami przechodzimy, dotkniemy tej szyby, nie poparzymy się. Istnieje również tutaj funkcja Eco, która jest ustawiana oczywiście pokrętłem. W późniejszym omawianiu oczywiście pokażę tę funkcję, gdzie podłączyć termosondę, gdzie wlewamy wodę do tego czyszczenia parowego oraz tą funkcję Eco, która polega na tym, że przed samym końcem, około przed zakończeniem pieczenia około 5 minut, piekarnik przestaje grzać i dopieka potrawę tym ciepłem resztkowym, które zostały skumulowane w piekarniku. Mamy tutaj oszczędność oczywiście energii. Ciekawy jestem, jak to działa i czy rzeczywiście to dobrze działa w tej Amice. Bo tego jeszcze nigdy w sumie nie testowałem. Zawsze ustawia się termometr, górna, dolna, cokolwiek innego. Natomiast nie testowałem jeszcze nigdy funkcji Eco, która ma dopiekać tym ciepłem resztkowym, które pozostaje w piekarniku, jest skumulowane. I tutaj jeszcze jest bardzo fajne rozwiązanie programatora, ponieważ programator nazywa się TTY i on łączy sobie funkcję wyświetlacza dotykowego plus pokrętło. Właśnie teraz przejdziemy do prezentacji wyświetlacza i wnętrza i pokażę Wam mniej więcej, jak wygląda to, jeśli chodzi o piekarnik, połączenie wyświetlacza, ten TTY, połączenie wyświetlacza sensorowego oraz pokrętła. Zapraszam.
Dobrze, przejdźmy do wnętrza oraz wyświetlacza. Przede wszystkim, co nam się rzuci w oczy po załączeniu programatora, jest to, że mamy całą podświetlaną rączkę i podświetlane pokrętła. Wyświetlacz LEDowy czerwony, uchylmy trochę, żeby to nam się nie załączyło. Wyświetlacz rzeczywiście mamy czerwony i przede wszystkim wyświetlacz jest tak fajnie skonstruowany, że tym przyciskiem po naciśnieniu sensora miga na temperatura, a pokrętłem tutaj możemy precyzyjnie ustawić tą temperaturę w piekarniku. Jeśli chodzi o zakres temperatury, jest to od 30 do 280 stopni, więc jak najbardziej duży plus, jeśli chodzi o zakres temperatur. Następnie po załączeniu piekarnika, jakbyśmy zamknęli, pokazuje nam się czas, kiedy już zaczęliśmy piec, kiedy włożyliśmy coś do piekarnika. Więc jak najbardziej to jest duży plus. Nie musimy sprawdzać ciągle tego czasu, kiedy włożyliśmy, za ile coś będzie, cokolwiek innego, tak? Więc myślę, że jeśli chodzi o te rozwiązania tego wyświetlacza, ustawiania godziny, ustawiania, tutaj mamy do ustawienia godziny, tutaj mamy do ustawienia programatora czasu, ile się piecze, jest rewelacyjne. Plus do tego oczywiście możemy wyłączyć lub włączyć światło podczas, kiedy już zamkniemy ten piekarnik. Chcemy podejrzeć, naciskamy, światło się nam zapala. Następnie mamy tą funkcję Eco. Ona jest umiejscowiona tutaj i kiedy ją załączymy, to jest ta funkcja, o której wcześniej wspominałem, że ona będzie dopiekać ciepłem resztkowym, które zostało skumulowane w piekarniku. Pozostałe mamy tutaj funkcje tak jak zwykle grill, termoobieg, dolna grzałka, górna grzałka. Warto dodać, że termoobieg jest pełen, czyli z tylną grzałką, czyli jest wiatrak połączony z grzałką, dzięki czemu mamy wielopoziomowe oczywiście dostępne pieczenie. Teraz przejdźmy do środka, ponieważ w tym miejscu tutaj mamy umiejscowione przepisy na drzwiach. Czyli możemy mniej więcej pokazać, jaka potrawa, w jakiej temperaturze, ile minut. Więc jak najbardziej tutaj jest plus. No i oczywiście, która funkcja piekarnika. Bo bardzo przydatne i dobrze, że można tutaj podpowiedzieć. W tym miejscu tutaj jest montowanie termosondy. W tym miejscu montujemy termosondę, podłączamy ją, następnie wbijamy w potrawę. Termosonda wygląda w ten sposób. Tym wbijamy w potrawę, tu podłączamy do piekarnika i ona mierzy i pokazuje nam temperaturę wewnątrz potrawy, jaką mamy. Następnym dobrym wyposażeniem oczywiście są teleskopy z funkcją stop. One są na tych dwóch poziomach, dzięki czemu możemy wysunąć całą szufladę, całą tacę, ona nam się nie przechyli, nie wypadnie i mają one funkcję stop, czyli jeśli wysuniemy do końca, O, zablokowane się, że one się łatwo nie wsuną. Czyli też lekkim dotykiem nie będziemy mogli tego wsunąć, jeśli chcemy coś włożyć, żeby nam te teleskopy nie uciekły. A mocniej popchnąć i tutaj nam wszystko ładnie wejdzie. Więc patrząc na to, drabinki mamy boczne, na którym są umiejscowione te teleskopy. Te teleskopy bardzo z łatwością możemy przełożyć na każdy inny poziom, na który nam pasuje. <clears throat> I przede wszystkim tutaj, jeśli chodzi o całość, te drzwi, które mamy w czarnym macie, jeśli popchniemy, o, one się nam zwolnią i ładnie tutaj domkną. Op, żeby nam się tutaj piekarnik nie załączył, bo rzeczywiście bardzo szybko się nagrzewa. Chwilę odpalałem, jak tłumaczyłem, i już zaczęło się robić ciepło w piekarniku, więc one bardzo, bardzo szybko tutaj się nagrzewają. Teraz przejdźmy do podsumowania. Ja mniej więcej powiem, jakie są moim zdaniem plusy, minusy tego piekarnika i gdzie mam wątpliwości co do jakich funkcji. Zapraszam. Podsumujmy. Jeśli chodzi o plusy tego piekarnika, to na pewno jest wygląd razem z podświetlaną rączką, podświetlanymi pokrętłami. Robi to naprawdę piorunujący efekt, gdzie możemy się do tego przekonać. Zwłaszcza, że Amica też wypuściła do tego płyty indukcyjne, które mają podświetlane przednie krawędzie, więc jak najbardziej tutaj jest dużym plusem wygląd estetyczny, prezentuje się świetnie. Następnie prowadnice teleskopowe z funkcją stop, gdzie możemy je zatrzymać, jest dużym plusem. Miękkie domykanie, gdzie jest to wygodne, te drzwi nie trzaskają, możemy puknąć łokciem, nogą, zależy jak wysoko mamy umiejscowione te drzwi, one się same domkną, nie będzie żadnego problemu, jeśli chodzi o trzaśnięcie, czy kiedy się boimy, żeby ta szyba nie pękła. Chłodny front, czyli te trzy szyby i ten szybki nagrzew 4-minutowy w 150 stopni. Tutaj jak najbardziej są to plusy, które przekonują do zakupu, plus ten wyświetlacz, który pokazuje nam aktualny czas, ile się piecze, tą temperaturę, jak jest rozgrzany piekarnik, więc tu super. Jeśli chodzi o moje wątpliwości i minusy, tak, niepotrzebna jest termosonda, której mało kto będzie używał. Rzeczywiście klienci, którzy myślę decydują się na termosondę, biorą jeszcze wyżej wyposażone piekarniki, które mają szerszą gamę opcji i naprawdę musi być to potrzebne do tych potraw, które robimy dość, bym powiedział, już zawodowo. Następnie Aqua Clean, który mógł być zastąpiony pyrolizą, katalizą. W sumie nie zastąpione, nawet mogłoby być to dodane, żeby to czyszczenie było przyjemniejsze, jeśli robimy <clears throat> tej klasy piekarnik. Mogłaby być większa pojemność, bo na rynku już mamy te pojemności 72 litry lub jeszcze większe.
Następnie myślę, że tutaj więcej bym już nic nie mógł dodać, bo sam go użytkuję i wiem, że to się sprawdza. Te funkcje są wygodne, wyświetlacz jest bardzo czytelny, plus do tego jest genialny w czyszczeniu, więc jak najbardziej duży plus dla tego piekarnika. A tutaj już Wy sami musicie zdecydować, czy taki piekarnik z takim wyposażeniem jest dla Was, czy Wam się to przyda, czy te funkcje Wam odpowiadają, czy ten wyświetlacz jest wystarczająco czytelny, aby przekonać Was do zakupu. Z mojej strony o tym piekarniku to wszystko. Ja oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, dania subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i śledzić kolejne odcinki, ponieważ już niedługo pojawią się nowe mini poradniki oraz całe serie. W tym momencie będziemy przechodzić już do zmywarek i pralek otwieranych od góry. Więc zapraszam. Cześć wszystkim.